Trafieniach miał ten zawodnik. Teraz Przybecki. Przybecki w polu karnym. Przybecki! Uderzenie takie tutaj jeszcze na wślizgu Górski, ale nie ma pierwszego gola. Z bramkami. Dublet Ramila Mustafajewa. Teraz zobaczmy, jest uderzenie i boczna siatka. Prokić, piłka w boisku. Ładne teraz podanie. Będzie szansa dla Stali, ale ponad poprzeczką to Trochim. Czekamy jeszcze na sygnał arbitra. Trochim, uderzenie ponad bramką. Teraz znów dobry pressing. Górski, będzie okazja, uderzenie Przybeckiego z powietrza. Tutaj też remis, stracone punkty, także no nikt nie jest bezbłędny, ale też na pewno to będzie materiał do analizy dla Daniela Myśliwca, dla sztabu szkoleniowego, bo on zawsze podkreśla, że to jest cały sztab ludzi, który pracuje na ten sukces. Teraz Demianiuk, uderzenie, odbija tę piłkę, Kaczorowski jeszcze dobijał Górski. No. Teraz zobaczmy, czy było tutaj przewinienie. Było, będzie rzut karny. Czekamy. czterdziesta minuta tego meczu. Czy Stal wyjdzie na prowadzenie? Głowacki i jest jeden do zera dla Stali. A zanim muszą, chcą zacząć tę drugą połowę pogoniści. Marcinho, uderzenie. Był tutaj czy rozegranie do Prokicza. Prokic, centra w pole karne. Jeszcze jest strzał i niecelnie teraz zamykał tę akcję. On się nie zniechęca i, i nawet gdy troszkę wolnej przestrzeni mu się zostawi, to potrafi to wykorzystać. Oj, teraz ładne zgranie właśnie Górskiego do Marcinho. Marcinho do Demianiuka. Demianiuk, pole karne. Jeszcze centra, jest Górski. Chciał tutaj to przyjmować na klatkę piersiową. Jeszcze uderzenie, ale Lopez, Preuss, no troszkę tutaj napędzili sobie problem w Siedlczanie, ale ostatecznie utrzymali się w posiadaniu piłki. Zobaczmy, Górski, czy był tutaj spalony? Górski! I jest gol! jeden do jednego, a więc Maciej Górski, on się nie zatrzymuje, on nie marnuje tutaj okazji i tak jak mówiłem, je... No ale jaka będzie reakcja Stali? Zobaczmy, jest gol! Ależ odpowiedź Andreja Prokic po podaniu Damiana Michalika i jest już ponownie lider z Rzeszowa na prowadzeniu, ale... Trochim, Trochim szuka miejsca do oddania strzału, Trochim, ależ teraz parada Kaczorowskiego. Łapie wiatr w żagle, ale będzie teraz szansa na kontrę. Michalik, Michalik, mają przewagę liczebną zawodnicy Stali. Czy uda się to zamknąć golem? Jest Prokic, Michalik w tempo do Prokicza. Prokic i broni Wadach. Ratuje tutaj teraz. Strzelił gola, miał szansę na dublet. Teraz znów on do Bartosza Wolskiego, ten do Michalika! Michalik trzy do jednego. Fantastyczna asysta Bartosza Wolskiego i Sadłocha ładnie teraz odegrał do Prokicza. Prokic, Prokic urwał się i będzie kolejny w tym meczu rzut karny. Sta już minuta, jeszcze gwizdy na trybunach, aby zdeprymować tutaj Głowackiego, ale on sobie pewnie nic z tego nie robi. Zobaczmy. Głowacki drugi raz tak samo, drugi raz skutecznie. Się tutaj Damian Michalik.
Zwolnił. Michalik dograł, jeszcze będzie szansa. Uderzenie i nie ma hat-tricka.